W 2025 roku, 1 stycznia, Polska przejmuje prezydencję w Unii Europejskiej. Jest to olbrzymia okazja, aby wrócić do zaangażowania się Polski, pozwolę sobie powiedzieć, nawet na poziomie i politycznym, ale oczywiście mnie interesuje kwestia zdrowia, na mapę istotności działań, efektywności i ważności w Unii Europejskiej. Do tego musimy przygotować priorytety, które będą ciekawe, ważne, potrzebne i realizowalne w zakresie zdrowia. A w tej chwili Ministerstwo Zdrowia wydaje się zajmować rzeczami bieżącymi. Ja rozumiem tę kwestię, ale chciałem zaapelować do pani minister Izabeli Leszczyny, do pana ministra Wojciecha Koniecznego, który jest odpowiedzialny za Departament Międzynarodowy, o pilne podjęcie działań w kierunku organizacji, przygotowania priorytetów polskiej prezydencji w Unii Europejskiej. Mamy tutaj dobre doświadczenia. W 2011 roku, kiedy poprzednio Polska była w prezydencji unijnej, pod przewodnictwem pana profesora Bolesława Samolińskiego przygotowane zostały priorytety i aż 3 z tych priorytetów uzyskały wspólną europejską konkluzję przyjętą przez Radę Unii Europejskiej. To jest dosyć wyjątkowy i sukces, konkretny sukces. Polska ma bardzo duże zaległości, jeżeli chodzi o dostępność, o efektywność systemu ochrony zdrowia, również o finansowanie. Więc prezydencja w Unii Europejskiej również w zakresie zdrowia daje obywatelom Rzeczpospolitej szansę na to, żeby lepiej włączyć się we wspólną jakość, wspólną dostępność do systemów finansowania w zakresie ochrony zdrowia finansowanych ze środków publicznych. Mamy duże zaległości. Przypomnę może, że właśnie jedną z konkluzji z 2011 roku polskiej prezydencji była konkluzja w sprawie zmniejszenia różnic zdrowotnych w Unii Europejskiej, więc od 2011 roku dużo czasu minęło, a ja mam wrażenie, że niekoniecznie dogoniliśmy Unię Europejską. Jest moment, jest czas, żeby wrócić do rozmowy o właściwym poziomie finansowania, o wykorzystaniu choćby takich punktów odniesienia, jak ostatnie dokonania w Czechach, blisko i podobnie, a jednocześnie z dużo lepszym efektem. Więc wydaje mi się, że jest bardzo ciekawą okazją dla Polski pod każdym względem, a przede wszystkim dla zbudowania systemu ochrony zdrowia, bo systemu ochrony zdrowia w Polsce nie ma. Są fragmenty, trzeba je zbudować, trzeba je włączyć w system unijny, trzeba doprowadzić do tego, żeby poziom finansowania był chociaż zbliżony do unijnego, tak żebyśmy mogli w najbliższym czasie osiągnąć również poziom dostępności, efektywności na poziomie dostępnym dla innych obywateli Unii Europejskiej.